Choć oficjalnie Windows 10 można było zainstalować za darmo do końca lipca 2016 roku, wciąż istnieje sposób, aby tego dokonać. Cały proces wyjaśnię w tym filmie. Microsoft oficjalnie zakończył promocję, jednak skorzystanie z dedykowanego narzędzia wciąż nie wymaga od nas wpisania licencji Windowsa 10. Wystarczy posiadać legalną wersję Windows 7 lub 8, by zaktualizować system do dziesiątki. Na początek pobieramy narzędzie dostępne na portalu instalki.pl. Link znajdziecie w opisie filmu. Uruchamiamy je i wybieramy Uaktualnij ten komputer teraz. Rozpocznie się proces pobierania plików. Gdy wszystko będzie gotowe, zaczynamy instalację. Warto przed przystąpieniem do instalacji kliknąć Zmień elementy do zachowania. Dzięki temu określimy, które elementy systemu mają zostać zachowane. Pliki osobiste i aplikacje, pliki osobiste lub nic. W trakcie instalacji komputer może się kilka razy zrestartować. Po wszystkim przywita nas ekran startowy Windows 10. Instalator nie powinien prosić nas o klucz licencyjny, a to oznacza, że wciąż akceptowane są oryginalne licencje Windows 7 oraz 8. Gdyby jednak wystąpił komunikat o błędzie, istnieje inny sposób na darmową instalację Windows 10. W takim przypadku przechodzimy na stronę Microsoftu, a następnie klikamy Uaktualnij teraz. Licencja ta co prawda jest przeznaczona dla osób korzystających z technologii pomocniczych, jednak Microsoft w żaden sposób tego nie weryfikuje, dzięki czemu możemy przeprowadzić darmową aktualizację. Czytał Dawid Klein.